Witajcie, widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować mody do Minecrafta. No, więc najpierw musicie wejść do przeglądarki. No więc najpierw musicie zainstalować Java. Java to skąd się bierze Minecraft Java Edition. Musicie wejść na java.com i tutaj macie i pobieranie oprogramowania Java i download Java. I tutaj klikacie zapisz i musi wam się zainstalować. No, jak wam się pobrało, to tu klikać tak i install. No to jest potrzebne, bo mody są Java, bo to Java Edition Minecraft. No i potem musicie wpisać Fabric Installer tutaj i download for Windows. Chyba że macie Maca, ale nie wiem, kto normalny gra w gry na Macu. Teraz jest Fabric Installer i musicie dać do pobrane, bo mi się dziwnie w obrazach instaluje. I się zainstalowało. Teraz musicie to włączyć. I macie. Musicie wybrać wersję Minecrafta, ja wezmę najnowszą. Możecie też na snapshoty, ale mało modów jest na snapshoty. Tutaj nic nie ruszajcie, bo nie wiem, co to. Zainstaluj, musicie kliknąć i się wam będzie instalować. Loader został pomyślnie zainstalowany. Wiele modów też wymaga Fabric API, więc właśnie tego moda tylko zainstaluję. Ale najpierw musicie sprawdzić, czy na pewno wam się zainstalowało. Więc klikacie Minecraft Launcher. A jakby co, musi być wyłączony Minecraft Launcher przed zainstalowaniem jakichkolwiek modów albo loadera, bo wtedy nie będzie działać. No i klikacie tutaj instalacji. I tutaj jak macie takie coś, ta instalacja została zmodyfikowana i nie może obsługiwać najnowszych funkcji bezpieczeństwa gracza. To nie przejmujcie się tym, to zawsze jest tak z modami. No, więc jak już macie Fabric Loadera, to teraz musicie wejść na Modrinth albo na CurseForge'a. Co chcecie, ja używam Modrinth, bo tak.
I zainstaluję mod menu. Polecam bardzo tego moda, bo jak macie mody, to wtedy można tak kustomizować je bez wchodzenia do plików. Po prostu zobaczcie. To tak wygląda i możecie tu kliknąć i klikacie to i się pokazuje, że można kustomizować. No więc klikacie download tutaj i select game version. Musicie wybrać tą, na którą zainstalowaliście Fabrica. Ja mam najnowszą, więc wezmę najnowszą i wybierzcie Fabrica. I teraz download. Teraz będzie trudne, bo trzeba kliknąć Windows R i tutaj trzeba wpisać procent app data procent i takie coś i kropka Minecraft. Ok. I teraz tu macie mody. Więc klikamy tutaj mody i bierzemy kolejne okno tego i wrzucamy z pobranych to tutaj. I mamy mod menu. I ja zainstaluję jeszcze trochę modów. No i teraz jak wybierzecie sobie Fabric Loader, no, więc klikasz graj, oczekiwanie na instalację i po prostu ci się włącza Minecraft normalnie i masz mody. No więc jak był poradnik przydatny, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a jak nie, to nie. Możecie nawet dać łapkę w dół, jak poradnik był bardzo słaby.